dostałem tego za darmo. 200 zł za to zapłaciłem. Sorry. Nie, nie przesadzam i tak do mnie nie pisz. Minęło 40 minut, tyle robisz dramę. No i dobrze, czekam, aż mi odpiszą, mnie to gówno obchodzi. Sorry, żądam zwrotu, naprawdę, bo zrobię taką jatkę, że to będzie hit. Już się naprawdę zdenerwowałem cały czas. Ja już naprawdę koniec zdenerwowałem i ja robię grubą jatkę, nie? Robię grubą jatkę po prostu. Więc jakby naprawdę, mnie to szczerze nie. <laughs> Dobra, pierdolę ten kalendarz, nie? Co ja mam zrobić? Dzwonię do nich. Dzwonię do nich w tym momencie. Jezus Maria, bo to jest po prostu już śmiech na sali, co się dzieje. Dzwonię do tych idiotów! Zapłaciłem 200 zł za kalendarz, który jest zepsuty, wypadają z niego produkty. Kalendarz adwentowy to jest kalendarz adwentowy. Się otwiera po okienku, a nie, że mi teraz wszystko wypada z tego. To w ogóle nie ma zabawy. 200 zł w plecy zmarnowałem przez to. Żądam zwrotu pieniędzy. Sorry, bo za to zapłaciłem swoimi pieniędzmi prywatnymi.
Ja nie mogę.
Jestem zdenerwowany już, naprawdę. Już mi nerwy po prostu ponoszą. To jest dramat jakiś dla mnie. Nie śmiać się, bo to naprawdę nie jest śmieszne już. Dobra, jak ja mam to... Bo nie wiem, jak ja mam to otworzyć, ludzie. Dobra, zostawiamy go na koniec. Otwieramy teraz z Flafa kalendarz, dobrze? Ale gdzie ja mam zadzwonić? Napiszcie mi numer na infolinię. Co to jest? Jaki jest numer? To zadzwonię. No już naprawdę nerwy mi ponoszą. No sorry ludzie, ale zachowujesz się jak z psychiatryka. Nie zachowuję się jak z psychiatryka i nie robię żadnej awantury i dramy, tylko za to zapłaciłem 200 zł.